Hello? Can you hear me? Hello? Are you awake? Somebody call nine one one.
Melduję brygadę ratunkową gotową do działań.
Halo, proszę pana, słyszy mnie pan? Proszę się odezwać.
Słyszę, słyszę.
Nie, nie słyszy pan.
A nie słyszę.
I szkolenie, zwłaszcza z opieki medycznej i przedmedycznej, to jest zawsze coś takiego, co może się przydać. Jeśli nie nam, to zawsze komuś, kto będzie tego potrzebował, a dzięki temu, że my czegoś się nauczymy, być może ktoś inny też skorzysta i kiedyś pomoże nam.
Jest prawo, dokładnie sto sześćdziesiąty drugi artykuł kodeksu karnego mówi nam o tym, że jeżeli nam nic nie zagraża, naszemu życiu i zdrowiu, to mamy obowiązek udzielania pierwszej pomocy. Natomiast pamiętajcie, zwłaszcza e, przy waszej pasji, jaką wykonujecie, tak, jazda samochodem, w ciężkim terenie bardzo często, bezpieczeństwo to jest najważniejsze.
Dlaczego warto się szkolić? Dlatego, że podnosząc nasze kwalifikacje, naszą wiedzę, jeżeli chodzi o sprawy medyczne, jesteśmy w stanie lepiej udzielić po prostu pomocy osobom w ostrych stanach zagrożenia życia. Wiadomo, offroad jest to taki no, czasami sport dość ekstremalny, jak wszyscy wiedzą, czasami bardzo urazowy, a jeżeli my znamy podstawowe zasady udzielania takiej pomocy, widząc jak któryś z naszych kolegów potrzebuje takiej pomocy, no jesteśmy w stanie tej pomocy po prostu udzielić, nie?
Pierwsza pomoc ma być łatwa, no i oczywiście skuteczna. Natomiast nie można się jej bać. Kwestia pierwsza, bezpieczeństwo, czyli rękawiczki, które ochronią nas przed krwią, wymiocinami, śliną i tak dalej. Wszystko, co pochodzi od tego poszkodowanego. Kolejna rzecz, ocena przytomności. Halo, proszę pana, słyszy mnie pan? Proszę się odezwać. Pan w czarnym polarze, pan ze mną zostanie, dobrze? Będzie mi pan potrzebny. pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Niech pan zadzwoni na pogotowie ratunkowe, dobrze? E, I powie, że jest osoba, która jest nieprzytomna i nie oddycha.
Jeżeli chodzi o zdarzenia, no to zdarzeń tak naprawdę najwięcej no niestety jest e, z zawodnikami, którzy startują w rajdach, na kładach, na motorach. No niestety tu nie da się ukryć, że oni nie są w jakimś tam stopniu, że tak powiem, zabezpieczeni jak, jak ci zawodnicy, którzy są w samochodzie. I tak naprawdę jeżeli w, w rajdzie startują na przykład właśnie zawodnicy na kładach, na motorach, no to przeważnie oni są tak w dziewięćdziesięciu pięciu procentach naszymi pacjentami.
Osoby nie umierają dlatego, że odniosły pewne obrażenia, tak? Jakiś uraz głowy, złamania e, i tak dalej, ale dlatego, że się udusiły. Dlaczego? Bo nikt nie odchylił im głowy do tyłu. To jest najważniejsze, tak? Bo jeżeli poszkodowany jest nieprzytomny, ma wiotkie mięśnie, a język też jest mięśniem, więc zapada się na tylnią ścianę gardła. No i poszkodowany, mimo że chciałby oddychać, niestety nie może. Jeżeli poszkodowany leży sobie na plecach, na wznak, jedną ręką na żuchwie, na części kostnej żuchwy, drugą na czole, odchylamy głowę do tyłu. Tak wygląda udrożnienie dróg oddechowych.
To jest, że tak powiem, nasz beret funkcyjny, tak jak widać, pełen pułkownik oczywiście. No i przede wszystkim jest to taki nasz znak rozpoznawalny. Jeżeli widać czerwone berety z znakiem medycznym, czyli z tym oto tutaj wężem, którego tu proszę bardzo widać, to wiadomo, że to nie są koledzy żandarmerii wojskowej, tylko to są po prostu medycy, którzy udzielają pomocy w terenie, czyli my, Offroad Rescue Team.
Jeżeli na przykład jesteście świadkami wypadku, to wystarczy udrożnić drogi oddechowe, oczywiście nie zaciskając rąk na gardle, tylko na żuchwie. Tak, tak żeby podtrzymywać i stabilizować cały czas e, głowę. Nogi nie mogą być wplątane w pedały, jeżeli są, to trzeba je sobie tutaj e, wyprowadzić tak, żeby bez problemu z tego samochodu wyszła. Kolejna rzecz, ręce sobie zaplatamy, stabilizujemy odcinek szyjny kręgosłupa lekko do przodu, tak? Jedną rękę wkładamy tutaj z tyłu, odchylamy sobie ją do siebie i ściągamy. Natomiast tutaj musimy stanąć w takim rozkroku, żeby położyć ją sobie na udzie. Nie musisz się bronić. I kładziemy sobie na udzie. Tak? Cały czas ją sobie przytrzymuję, tak żeby mi nie spadła i sobie kładę ją powoli na ziemi. Ok.
Pomysł tak naprawdę, no nie chwaląc się, zrodził się w mojej głowie cztery lata temu. Zawodnicy, którzy startują w rajdach offroadowych, oczekują, aby ta pomoc jednak dotarła w, w każdym miejscu, w którym oni się znajdują, a w te miejsca nie dotrą karetki. No i dlatego też powstała taka potrzeba, aby coś takiego stworzyć. Nie będę ukrywał, że jest to połączenie tak naprawdę dwóch naszych miłości, czyli miłości do offroadu i miłości do ratownictwa medycznego. Czyli no, znaleźliśmy takie złote lekarstwo, aby robić to, co się lubi, to, co się kocha.
I robić w takim miejscu to, <laughs> w którym nam się to po prostu podoba, czyli w terenie.
Co się stało w paluszek?
Już miałam wcześniej złamane. No i mnie wygnali na rajd złamanym palcem.
Ale offroad nie offroad, paznokietki na różowo muszą być pomalowane.
To tak wygląda mniej więcej jak podczas dyżuru w typowym pogotowiu. Jedziesz na rajd z nastawieniem, że o, wygląda, że będzie bardzo spokojny rajd, będzie wszystko odbywało się w sposób tak naprawdę e, jakiś bezurazowy. Natomiast się okazuje, że nagle cztery razy jesteś z pacjentem w szpitalu, albo pięć razy. Naszą rolą tak naprawdę, główną rolą jest wziąć tego pacjenta, e, zabezpieczyć w tym ciężkim, niedostępnym terenie, wywieźć go do asfaltu, no i wtedy na asfalcie my takiego pacjenta przekaz- e, musimy przekazać standardowemu zespołowi ratownictwa medycznego, tylko po to, aby wrócić znowu na trasę rajdu, e, tak żeby trasa rajdu nie była odsłonięta.
Oddech sprawdzamy w ten sposób, że odchylamy oczywiście głowę do tyłu, udrażniamy drogi oddechowe, pochylamy się nad poszkodowanym, no bo czy teraz słyszycie swój oddech? Nie słyszycie, więc trzeba się pochylić nad ustami poszkodowanego i nad jego nosem, żeby ten oddech usłyszeć. Sprawdzamy metodą widzę, czuję, słyszę przez dziesięć sekund i w ciągu tych dziesięciu sekund musimy wyczuć co najmniej dwa oddechy. Udrożnienie dróg oddechowych, ocena oddechu, oddechu nie ma, więc zaczynamy pośredni masaż serca, czyli trzydzieści uciśnięć i dwa wdechy. Mniej więcej sto razy na minutę, więc w miarę szybko. No i mniej więcej na głębokość co najmniej pięć centymetrów głębokości klatki piersiowej. To jest kilka takich liczb. Natomiast bardzo ważne, chodzi o to, żeby na tyle głęboko ucisnąć tą klatkę piersiową, żeby ścisnąć to serce i zrelaksować klatkę piersiową, e, tak żeby to serce napełniło się z powrotem krwią, no i tak, żeby skutecznie zastępować krążenie, zastępować serce jako pompę.
To jest chyba najlepiej przygotowany samochód ratowniczy w Polsce. Robi wrażenie.
Franek, widziałeś kiedyś taką karetkę?
Na noszach jest ułożona deska ortopedyczna, która służy do transportu osób z podejrzeniem urazu kręgosłupa. Po prawej stronie to takie urządzenie, które jest dużą butlą, takie pomarańczowe, to jest respirator, który służy do tlenoterapii. Po prawej stronie dalej patrząc, z przodu, takie, takie, takie coś czerwonego, płaskiego z białymi jakimiś elementami i kabelkami. Jest to defibrylator, żartobliwie mówiąc, jak my to mówimy potocznie, wzbudnik. W plecaku znajdują się wszystkie nasze takie typowe szpeje medyczne, czyli strzykawki, igły, lekarstwa, wszelkiego rodzaju jakieś urządzenia, które służą do ratowania. Z kolei igły, strzykawki, w tej oto tutaj szufladzie, wszystkiego rodzaju płyny, kroplówki, tak jak widać, nie? Mamy wodę, mamy kranik, mamy, mamy wszystko, możemy się wykąpać, możemy się umyć, a to się nam po prostu bardzo przydaje.
Co musimy z osobą nieprzytomną zrobić? Jeżeli nie ma żadnych urazów, to możemy ułożyć go w pozycji bezpiecznej. Myślę, że słyszeliście. Bezpieczna, boczna, ustalona i tak dalej. Druga ręka do policzka czy do barku. Druga noga od zewnętrznej strony. Zginamy sobie w kolanie. Możemy sobie złapać na przykład nawet za spodnie. Odchylamy głowę do tyłu i sprawdzamy ponownie oddech.
Wiadomo, że typowe państwowe ratownictwo medyczne nigdy w takie coś nie wejdzie, ponieważ to nie jest dla typowego ratownictwa medycznego opłacalną rzeczą. Dla nas też to nie jest opłacalne, bo tak naprawdę gdyby nie nasi sponsorzy, no to by po prostu nas nie było po prostu stać na to, żeby po prostu wziąć, tak doposażyć te nasze samochody. A zarobek, który tak naprawdę my mamy z rajdów, to służy tylko i wyłącznie po to, żeby utrzymać ten team, żeby ten team po prostu funkcjonował i na bieżąco wydatki teamu. I jeżeli wyjdzie to na zero, to jesteśmy bardzo z tego zadowoleni.
Co się stało?
No chciałem zobaczyć, czy
Napadły na mnie mrówki. Napadły na mnie mrówki. A przede mną zatrzymała się karetka na sygnale. No. Ty, to mrówki mnie pogryzły. Oż, tak.
Dostałem strzał od terenwizji.
Mrówki mnie zaatakowały. Dobrze, masz koło i hejlifta.
No co, jaja muszą być, nie?
Tak to jest z Bartkowi.
Jak berety.
Bartek nas walnął w tył.
Jak to? Bartek walnął w tył.
Trochę widać chyba. Czy nie?
A, trochę, trochę.
Nie no, cały jest, najważniejsze, słuchaj.
Nie, No, dostałeś.
Co?
No, się odbiłem od koła.